Spotykamy się dzisiaj w Zespole Szkolno-Przedszkolnym w Mieroszynie na pięknej uroczystości 40-lecia nadania imienia Augustyna Necla w szkole podstawowej. No, cztery dekady pięknych dokonań zarówno pedagogów, jak i uczniów. Jest to dzisiejsza okazja nie tylko do wspominania pięknej, wybitnej postaci Augustyna Necla, pisarza, kronikarza, historyka kaszubskiego. Jest to także okazja do tego, żeby złożyć gratulacje, złożyć życzenia całej społeczności szkolnej, gronu pedagogicznemu, a przede wszystkim dyrekcji, która tym wszystkim tutaj zawiaduje.
I z tej okazji żeśmy wydali biuletyn, gdzie po prostu tam są zawarte informacje o historii Mieroszyna już od XVIII wieku. I również jest informacja o naszym patronie Augustynu Neclu. No i po prostu są spisane z kronik takie różne rzeczy od 1945 roku, bo dopiero od 1945 roku zachowały się jakieś informacje. Również mamy część taką współczesną, jest informacja też część statystyczna, wszyscy kierownicy szkoły i jeszcze właśnie od XVIII wieku i również absolwenci, którzy ukończyli naszą szkołę.
No ja też chodziłam tutaj do tej szkoły i bardzo dobrze tą szkołę wspominam. Teraz moje dzieci chodzą, także ja jestem bardzo zadowolona.
Tak, to jest zespół szkolno-przedszkolny. W przedszkolu mamy 43 dzieci dokładnie, a 120 mamy w szkole, czyli ponad 160. Nawet teraz, w przyszłym roku już, bo mamy rekrutację, będzie nawet więcej dzieci, dlatego że 11-osobowa klasa ósma odchodzi, a już mamy 16 dzieci zapisanych do klasy pierwszej. Również zawsze w przedszkolu jest maksymalna ilość 43 dzieci. Także przychodzą właśnie rodzice, zapisują. Wiemy, że tutaj bardzo dużo domów się buduje w Mieroszynie, także ta szkoła ma przyszłość.
Mamy wspaniałych nauczycieli, wspaniałą radę rodziców, dzieciaki. Po prostu się współpracuje tutaj idealnie. Także.
Bardzo się cieszę i dziękuję za zaangażowanie całemu gronu pedagogicznemu tej szkoły, za ten cały wkład, pracę w kształcenie następnych pokoleń uczniów. To przywiązanie do kultury kaszubskiej, do tradycji jest tutaj niezwykle silne i mam nadzieję, że będzie dalej pielęgnowane. A jeżeli chodzi o przyszłość w ogóle edukacji, to mam ogromną nadzieję, że będzie ona się dalej na terenie naszej gminy, zarówno w tej szkole rozwijać. Dołożę wszelkich starań, żeby wszyscy, absolutnie mieszkańcy, jak i społeczność szkolna i pedagodzy, byli pewni tego, że jestem po tej dobrej stronie i że będę robił wszystko, żeby nasze placówki w gminie Puck się rozwijały.